Dzień dobry, trenerze. Oczywiście to takie pytanie w imieniu moich kolegów bardzo mocno zainteresowanych, jak tam ze składem, czy ktoś pauzuje.
Dzień dobry.
Przepraszam, jak z czym?
Ze składem, czy ktoś pauzuje?
Some kind of question on behalf of my colleagues, what about the squad?
Yes, I know, and probably you all know that we, since the Lech Poznan game, lost Rafa for to be available rest of the season.
Jak zapewne wszyscy wiecie, po meczu z Lechem straciliśmy Rafała Kurzawę i on nie będzie dostępny do końca sezonu.
Everyone else is fit, and we will be ready for tomorrow with everyone else,
Wszyscy pozostali są w dobrej formie i będą gotowi na jutrzejszy mecz.
except Robert Kolendowicz, that is suspended also.
Z wyjątkiem Roberta Kolendowicza, który również jest zawieszony.
Dobrze, dwa słowa o Ruchu Chorzów. To jest taki zespół, który ma też problemy, ma podobną stratę do naszej straty. My patrzymy do Jagiellonii, jaką mamy stratę. Ruch musi patrzeć do tego miejsca, które daje utrzymanie, tam jest 7 punktów.
And they need
No to taki zespół, który tu będzie na pewno walczył od pierwszej do ostatniej minuty.
points relegated. They need 7 points, so they will need to fight from the first to the last minute.
Yeah, first of all, what you mentioned is an important aspect in front of this game, because we will be against Ruch that is fighting for surviving in Ekstraklasa, and this kind of teams is always doing everything.
To, co pan powiedział, będzie miało na pewno bardzo duże znaczenie przed tym meczem, ponieważ gramy z Ruchem, który walczy o przetrwanie w Ekstraklasie i to ma ogromne znaczenie, jeśli chodzi o grę.
We have our situation that we can't afford too many points lost.
My również mamy sytuację, w której nie możemy sobie pozwolić na stratę zbyt wielu punktów.
However, Ruch is a team that adapts quite a lot to opponent.
Ruch jest drużyną, która w dużym stopniu dostosowuje się do przeciwnika.
It's a team that have quite okay, at least result after New Year that looks much better.
To jest drużyna, która przynajmniej po nowym roku ma całkiem w porządku, wyniki wyglądają dużo lepiej niż wcześniej.
I've seen them quite a lot because the timing has been good to see games that they have played, and I think they have been quite tough to every opponent to be against in this round.
Widziałem dość sporo ich meczów ze względu na to, że czas się tak ułożył, że mogłem je oglądać i muszę powiedzieć, że we wszystkich tych meczach była to dość trudna drużyna dla wszystkich przeciwników, z którymi przyszło im się mierzyć.
It's a strong team, good physically and very fast up front.
To jest mocna drużyna, bardzo mocna fizycznie i bardzo szybka z przodu.
Teraz dwa pytania związane z jednym panem. Na pierwsze pytanie to chyba znam odpowiedź, ale tak na wszelki wypadek zadam.
But I think I know the answer for the first one, but I will ask it anyway.
Czy Dante Stipica to jest dobry bramkarz?
Dante Stipica, is he a good goalkeeper?
Yes, so it's a goalkeeper that is on loan from us, and he's in the goal in Ruch and doing well there.
Tak, to jest bramkarz, który jest na wypożyczeniu z naszego klubu, broni w bramce Ruchu i radzi sobie tam całkiem dobrze.
A jakie ma słabe strony? Ma jakieś?
What are his weak points? Does he have any weak points?
I don't want to speak too much about Dante, about his plus and minus in this kind of moment. I think it's not right for me to do this.
Nie chcę mówić zbyt wiele o plusach i minusach Dantego Stipicy. Myślę, że nie jest to właściwe w takim momencie.
Dobrze, trenerze, na koniec spotkałem się z taką opinią, że Pogoń Szczecin to jest bardzo dobry zespół jak na Ekstraklasę,
Is a great team for Ekstraklasa.
ale słaby jak na walkę o Mistrzostwo Polski, bo traci punkty w co drugim meczu.
Not such a great team in terms of fighting for the Polish Championship, because we lose points in every second game.
Tak się składa, że większość zespołów z czołówki mniej więcej traci punkty w co drugim meczu.
Most of the top teams lose points in every second game.
No ale jakby pan skomentował właśnie ten fakt, że Pogoń, zespół mający takie duże aspiracje, gdzieś tak często jednak notuje te niepowodzenia.
Comment that Pogoń, that has such aspirations, has so many failures or defeats.
As far as I know, we are still into the race to be in at least top 3 in Ekstraklasa.
Z tego, co mi wiadomo, jesteśmy wciąż w wyścigu przynajmniej o czołowe trzy lokaty w Ekstraklasie.
We have had some, let's say, ups and downs during this season, especially in the beginning. But we can look back to now and see that we need a better beginning for be on the absolutely, absolutely top level.
Mieliśmy lepsze i gorsze momenty w tym sezonie, szczególnie ten słabszy moment na początku sezonu i teraz widzimy, patrząc wstecz, że potrzebujemy na pewno lepszego startu sezonu, żeby być na tym najwyższym topowym poziomie.
But I would say that in the situation we are now, there is one team every week that is out or in to this, and the one that is out is the one that lose, and then you win, and then you're in again. So I still think this is... we need to keep on going in the direction we have done, and we'll see where it ends. But you can come back with this question the 26th of May, and let's see where we <laughs> end up.
W tej chwili widzimy sytuację, w której w zasadzie po każdej kolejce są drużyny, które wypadają z tego wyścigu, czyli te drużyny, które przegrywają i drużyny, które wygrywają, wchodzą z powrotem do tego wyścigu, więc myślę, że musimy robić swoje, musimy cały czas walczyć i można wrócić do tego pytania 26 maja, kiedy to się wszystko zakończy.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję. Zakładam, że Artur. Proszę bardzo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Good afternoon.
Panie trenerze, gramy z Ruchem Chorzów, przedostatnim zespołem ligowej tabeli.
We play against Ruch the one last team in the table in Ekstraklasa.
No i z tego względu wynika fakt, że wszyscy uważają Pogoń za faworyta, że Pogoń musi zdobyć 3 punkty, ale Ruch w tej rundzie zremisował w Częstochowie i w Białymstoku.
So everyone believes that Pogoń is the favorite in this game, and Pogoń has to gain 3 points. But they they had draw against Częstochowa and Białystok, and they conceded a goal in the one last moment of the game.
I w Białymstoku stracił gola w ostatniej sekundzie, w ostatniej akcji meczu. Czy przestrzegł już pan zawodników, żeby, broń Boże, nie lekceważyli tego rywala, że oni tutaj zrobią wszystko, żeby też kolejnego faworyta ograć?
You warn the players that they shouldn't underestimate and disrespect the opponent, because they could win against the favorite that Pogoń is.
Let's say from a different perspective I want to answer this question because like I said about Ruch, you can look at the table, but they will still fight extremely hard to survive in Ekstraklasa. And this kind of team gets the power to be much better than the league says.
Odpowiem na to pytanie z nieco innej perspektywy. Kiedy mówiłem wcześniej o Ruchu, mówiłem, że oni walczą o przetrwanie w Ekstraklasie, ale to będzie ich napędzać. Tego rodzaju zespoły mają tę energię do gry na dużo wyższym poziomie niż mogłoby wynikać z samej sytuacji w tabeli.
And we have played two very hard games last week.
W zeszłym tygodniu zagraliśmy dwa bardzo trudne mecze.
And there is so many part of our way of playing that I'm so satisfied with. I'm so proud of the team.
Jest wiele elementów naszej gry, z których jestem bardzo zadowolony, jestem bardzo dumny z drużyny.
Especially how we defend as a team and against good teams that is very good in attacking, we avoid them to create big score chances.
Szczególnie z tego, jak bronimy się jako cała drużyna w grze z przeciwnikami, którzy mocno atakują i bronimy się i uniemożliwiamy im tworzenie dużej ilości szans bramkowych.
We move the ball so fast from behind and are very dynamic in our attacking in different ways that help us create so many score chances.
Przesuwamy piłkę z naszych tylnych linii, jesteśmy bardzo, bardzo dobrzy w ataku i w kreowaniu naszych własnych okazji bramkowych.
However, this doesn't guarantee that you win the game because it's football.
Ale to wszystko nie gwarantuje zwycięstwa w meczu, ponieważ jest to piłka nożna.
But if we keep on doing this, playing for each other, then we will be very hard to beat and we will be closer to the win.
Ale jeżeli będziemy nadal to robić, jeżeli będziemy grali dla siebie nawzajem, będziemy coraz bliżsi tego zwycięstwa.
So in this case, this is the opponent we have to make sure that we are mature enough to go out and do the things we have done in games against different opponents.
Więc w przypadku tego nadchodzącego przeciwnika musimy robić to, co robiliśmy w meczach z przeciwnikami w grze z przeciwnikami z ostatnich meczów.
I also see a Pogoń that where the players has developed quite good. They do even more for each other on the pitch to help each other, and this is how you get better as a team.
Widzę również, że poszczególni zawodnicy się rozwinęli dużo bardziej dojrzale grają dla siebie nawzajem i myślę, że to pomaga Pogoni jako drużynie.
Jak zespół zareagował po tej porażce w Poznaniu? Bo rozegrał bardzo dobry mecz. Był zespołem lepszym i powinien to spotkanie wygrać, a niestety stracił komplet wszystkie punkty.
Responded to the defeat in Poznan. They played an excellent game. They were a better team. They should have won the team, but they lost the points.
Czy widzi pan u zawodników taką sportową złość, że nie, no to się więcej już nie może zdarzyć, że musimy w najbliższym meczu za wszelką cenę pokazać znowu dobry futbol, ale tym razem już skuteczny i żeby wygrać, zdobyć 3 punkty?
Do you see this sporting anger in the players that this cannot happen again, that we have at all costs, we have to show great football game, but we also have to score and to get 3 points.
Czy taka jest reakcja drużyny, czy też jakieś przygnębienie może się wkradło w ich szeregi, trochę zwątpienie, zniechęcenie, jakby brak wiary, bo trochę rywale uciekli w tej ligowej tabeli?
Is this the response or reaction of the team, or perhaps there's some bad mood, some doubt, hesitation, or lack of faith and confidence because the opponents are ahead of us in terms of points?
I think when you come to this kind of performance we had in Poznan, you need to accept that this is a part of football.
Jeśli chodzi o nasz występ w Poznaniu, to przy takich meczach trzeba zaakceptować to, że to jest część futbolu.
There is always still things that we can do better, and to become perfect, we need to do a little bit more in the crucial moments to score the goal.
Jest wciąż wiele rzeczy, w których możemy być lepsi i aby zbliżyć się do doskonałości, musimy grać lepiej w tych kluczowych momentach, które decydują o zdobyciu bramki.
And this we will for sure do everything to do here, outside here tomorrow.
I to wszystko na pewno będziemy robić jutro tutaj podczas meczu.
But it will be completely wrong of me to start to criticize a performance like the one in Poznan and ask for more for the players, because they did everything. They did everything except the small things to put the ball in the goal. But this is no players that do this on purpose.
Ale byłoby z mojej strony ogromnym błędem, gdybym krytykował naszą grę taką jak gra w Poznaniu, ponieważ zrobiliśmy absolutnie wszystko, z wyjątkiem tych drobnych rzeczy, z wyjątkiem umieszczenia piłki w bramce przeciwnika.
So what we have done after this game is to make sure that the confidence level stays on the level it is. Explain why we are good, and that also make them motivated to keep on doing this kind of road.
Więc po tym ostatnim meczu skupialiśmy się na tym, żeby utrzymać wysoki poziom pewności siebie, żeby pokazać, dlaczego jesteśmy dobrzy i aby motywować drużynę do tego, aby grać dalej w ten sposób.
Niestety Pogoń straciła jednego ze swoich liderów, Rafała Kurzawę.
Pogoń lost one of leaders.
No to jest gracz nieoceniony, może czasami mniej tak widowiskowy jak Kamil Grosicki, bo nie robi akcji w stylu Grosika, ale na boisku był zawodnikiem niezbędnym tej drużynie.
It is player, perhaps not as spectacular performance as Kamil Grosicki, but he was essential, very essential player for Pogoń.
To jest wielka strata, takie jest moje zdanie.
It is a big loss, this is my opinion.
Ale wiadomo, że w piłce no, nie ma ludzi niezastąpionych.
But we know that no one is irreplaceable in football.
Czy już pan ma pomysł, jak załatać tą lukę po Rafale Kurzawie?
So do you already how to bridge, fill the gap after Rafał Kurzawa?
Jak ustawić zespół? Kto przejmie jego zadania na boisku?
How to make formation to help on the pitch and who will take his duties on the pitch?
First of all, I'm happy that you think it's a big loss that we lost Rafa, because I also hope that supporters feel this.
Przede wszystkim bardzo się cieszę, że pan uważa, że jest to dla nas bardzo duża strata, strata Rafała Kurzawy, bo naprawdę mam nadzieję, że kibice również tak uważają.
I'm quite sure that this was not the case 6 months ago,
I zapewne tak, czy jestem pewien, że tak nie było 6 miesięcy temu,
because then people was talking in a different way about Rafa Kurzawa.
ponieważ wtedy mówiono w zupełnie inny sposób o Rafale Kurzawie.
So I'm happy that people have noticed his big way of playing football.
Więc bardzo się cieszę, że ludzie zauważyli jego wielki styl gry w piłkę nożną.
He has been an extraordinary player for us.
Był dla nas wyjątkowym piłkarzem
And I'm so sad that we can't bring him on the pitch, because for me, he is one of the first one I put on the lineup, because he has everything. He do everything for the team. He helps his teammates to be on a very high level.
i jest mi bardzo przykro, że nie będzie mógł być z nami na boisku, ponieważ on jest dla mnie zawsze jednym z zawodników, których najchętniej wystawiam, zawsze robi wszystko dla drużyny i zawsze pomaga pozostałym zawodnikom w grze na wysokim poziomie.
So in this case, I hope everyone cheer him up, and we can't wait to have him back on the pitch. We know it will not happen this season, but we are really waiting for him already to next season to be ready.
Więc mam nadzieję, że w tej sytuacji wszyscy będą mu kibicować w powrocie do zdrowia. Wiemy, że to nie nastąpi do końca tego sezonu, ale będziemy z niecierpliwością oczekiwać jego powrotu w nowym sezonie.
With this said, this is a part of football. Players get injured, we are human beings, this happens. And my work is to make sure that I can keep on working with the team, get another skillful player in, and keep on doing this kind of performance we have done with Pogoń.
Ale tak jak powiedziałem, to jest część futbolu. Piłkarze ulegają kontuzjom i moim zadaniem jest to, aby w miejsce kontuzjowanego zawodnika wprowadzić kogoś o podobnych umiejętnościach, tak abyśmy mogli kontynuować dobrą grę w piłkę nożną.
For this we have some different profile, but I haven't decided yet exactly who will replace Rafa.
Mamy tutaj zawodników z różnymi profilami, ale jeszcze nie zdecydowałem, kto konkretnie zastąpi Rafała.
A czy zdecydował pan już o obsadzie środka obrony?
Have you decided the central defense replacement?
No bo zakładam, że z każdym treningiem coraz lepiej wygląda Benedikt Cech i Daniel Lončar, ale też do tej rywalizacji swoje trzy grosze wrzuca Leo Borges, który ostatnio grał.
Because Benedikt Zech is looking better and Daniel Lončar is looking better. Leo Borges was also in this competition. He played
Grał dobrze, chociaż no wiadomo, przytrafił się ten jeden błąd w tym Poznaniu, ale wiemy, że wszyscy popełniają te błędy.
well, although he made one mistake. But we know that everyone makes mistakes.
Czy zamierza pan wrócić do tej pierwszej pary stoperów Cech-Malec, czy jednak skoro otrzymał szansę Leo Borges, to jeszcze będzie pan go obserwował i dał mu możliwość gry?
Are you planning to go back to this first pair or if Leo Borges has received his chance, you will keep an eye on him and you will give him a chance to play?
I'm lucky because I have good players in this position. My opinion is that Leo Borges was one of the absolute best players on the pitch in Poznan.
Mam szczęście, że mam wielu różnych zawodników do wyboru na tej pozycji. Moja opinia jest taka, że Leo Borges był jednym z najlepszych zawodników na murawie w Poznaniu.
But as I said to the players, we will need everyone. So we need good players, and the players is so. But I haven't decided about tomorrow.
Powiedziałem zawodnikom, że będziemy potrzebować absolutnie wszystkich, ale jeśli chodzi o to, kto zagra jutro na tej pozycji, to decyzja jeszcze nie została podjęta.
Panie trenerze, a może nieoczywistym następcą Rafała Kurzawy na tej pozycji, któremu też pan stworzył, bo on wcześniej grał na innych pozycjach, a jako ta szóstka spisuje się rewelacyjnie.
Something not very obvious. Replacement for Rafał Kurzawa. He is in different position before, so you created the six.
Może takim nieoczywistym, ale bardzo trafnym wyborem może właśnie będzie Leo Borges, bo on ma dobry odbiór, ale też potrafi wyjść do przodu, ma dobre podanie i chyba jest nawet trochę szybszy niż Rafał Kurzawa.
Would be Leo Borges. Forward, he has good passing. He's a bit faster than Rafał Kurzawa even.
Can be.
Może tak być.
This is also something that I think it's coach's responsibility, not just to position one player in one position, also to see if these skills can actually fit somewhere else and it can make players go in this direction. But according to Leo Borges, He's playing right central defender in Lech Poznan. We bring him here as a left fullback, and to maybe it will be to ask for a little bit too much to change him again to another position, but probably he will fix it.
Myślę, że rolą trenera jest nie tylko ustawianie zawodników w jednej określonej pozycji i trzymanie ich na tej pozycji, ale również patrzenie na to, gdzie umiejętności danego zawodnika mogłyby się przydać w jakimś innym miejscu, bo to pomaga zawodnikom w rozwoju. Ale jeśli chodzi o Leo Borża, to on wcześniej grał na prawej obronie, u nas gra na lewej stronie, więc myślę, że proszenie go o kolejną zmianę pozycji mogłoby być trochę zbyt wiele dla niego.
Ale on da radę.
Okay, good.
Dobrze, panie trenerze, to jeszcze tak pozwolę sobie zapytać, bo w Poznaniu w tej wyjściowej jedenastce nie było młodzieżowca.
There was no youngster in the starting 11.
Czy teraz, wiadomo, jest inny rywal, inna taktyka.
Maybe different opponents.
Planuje pan powrócić do wariantu z wyjściem na boisko w pierwszym składzie z młodzieżowcem?
Are you planning to put a youngster in the starting 11?
Now, first of all, I would say that this was not something that was about, because it was Przyborek, I changed it after the Jagiellonia game, and it was nothing with his performance to do, nothing.
Przede wszystkim chciałbym powiedzieć, że Adriana Przyborka zmieniłem po meczu z Jagiellonią, ale to nie miało nic wspólnego z jego grą, absolutnie nic.
Because I think he did a very good game against Jagiellonia.
Ponieważ uważam, że rozegrał bardzo dobry mecz z Jagiellonią.
It was more about the dynamics in the full squad to make sure that we are strong in 90 minutes every game, but also during the full season.
Bardziej chodziło o dynamikę w całym zespole, chodziło o to, abyśmy byli mocni nie tylko przez 90 minut meczu, ale również jeśli chodzi o cały sezon.
So, and I think Vahan did a good game in Poznan. So, but let's see tomorrow.
Więc myślę, że Wahan rozegrał dobry mecz w Poznaniu, ale zobaczymy jutro.
Oczywiście Wahan grał bardzo dobrze.
Of course, Vahan played very well.
Już tak na zakończenie trochę niezwiązane pytanie z tym meczem, ale no jednak też już żyjemy trochę finałem Pucharu Polski 2 maja.
Question not related to the game, but we already live a little bit cup final on the 2nd of May.
Czy pan już mniej więcej wie, jak będzie zespół przygotowywał się do tego spotkania?
Do you know how the team will train for that game?
Czy planuje pan może jakieś krótkie zgrupowanie po ostatnim meczu przed Pucharem, czyli po meczu w Białymstoku z Jagiellonią, czy tutaj zespół z Białegostoku wróci do Szczecina i ze Szczecina wyruszy po Puchar?
Will there be some camp after the game against Jagiellonia in Białystok? Or will come back from Białystok to Szczecin and then go to the cup game from here?
I don't know, because I'm focused on Ruch and I put this cup final things in my box here, and I take it when it starts to get close to this game. So,
Tak naprawdę nie wiem, skupiam się na meczu z Ruchem, odkładam te rzeczy związane z meczem pucharowym gdzieś na bok w pudełku i wrócę do tego, kiedy ten mecz się będzie zbliżał.
okay.